Pepis patrol.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Jest pan.
Okradli nas! Okradli, okradli nas, wzięli nam
Okradli nas, napadli!
Ale zaraz, zaraz.
telefon!
Proszę pana.
Proszę pana, okradli bardzo, oni
Chwilka.
Takie mieli.
zabrali
Proszę pana, no.
Chwileczkę, chwileczkę.
pieniądze! A mi kazali oddać telefon, proszę pana!
Poz, pozwólmy... Dobrze, dobrze. Z, niech pani zamknie tutaj drzwi i u, usiądźcie sobie ładnie tutaj.
Niech pan nam pomożesz! Szybko! Ale panie... Ale proszę pana, ale... Ale szybko,
Przedstawcie nam
Ale proszę pana.
bo oni uciekną na ich...
sytuację. Spokojnie. Przedstawcie. Nie działamy tak jak teraz. Musimy ułożyć
Proszę pana, ale
Ale proszę
plan.
jest pani spokój, proszę pana!
pana, trzeba się spieszyć. Oni uciekną.
Chwila, już, już.
Ale oni, ale oni,
Ale przecież te pieniądze,
Jedna osoba.
Proszę, białym samochodem.
Co się wydarzyło?
Ja, ja! Yy, Marta, że oni...
Tak.
Yy, ukradli pieniądze! Studniówkę, na studniówkę! Na
Dwa tysiące złotych, no!
Dwa tysiące?
Chłopie, moje pieniądze, no!
Ile było, ile ich było? Yy,
Klasowe!
Dwa tysiące?
tak, dwa tysiące!
Tak, trzech ich było, trzech ich było.
Trzy, trzy tysiące.
I podjechali takim samochodem ładnym.
Dwóch!
Jaki
Było.
Pięciu!
samochód?
Takim
Kolor!
Trzech było.
ładnym!
Kolor!
Niebieski
Niebieski!
Fabia
taki!
Niebieski.
Niebieski, tak.
niebieska chyba. Niebieska.
Fabia niebie niebieska Fabia.
Aha, aha. Tak, tak.
Nie wiem jakie numery.
Numerów rejestracyjnych.
Ale szybko, szybko, szybko.
Nie pamiętam, szybko było, proszę pana.
Chwila. Już. Zaraz ustalimy sprawę.
Szybko trzeba jechać, gońcie ją!
Szybko, niech pan szuka ludzi, jedziemy,
Kil...
Trzeba ją gonić!
szybko.
Kilka telefonów i będzie sprawa wyjaśniona.
I mieli takie rajstopy.
Chwilka. Rajstopy mieli na twarzy.
Rajstopy, tak, tak.
Czarne rajstopy,
Na głowie.
Nic nie było widać.
na oczy było wycięte.
Na głowie i takie oczy wycięte.
Szarpią nas!
Dobrze.
Proszę pana, tak nas szarpali! Bili nas, no!
Przyjmuję to
Ale
Tam zimno!
zlecenie.
Takie, takie z lycrą, takie <laughs> bordo, wie pan.
Wie pani co, nie za bardzo wiem, co to znaczy z
Szarpali nas, no!
Czarne
lajkrą.
błyszczące, błyszczące rozciągliwe.
były, czarne, takie grafitowe.
Proszę pana, no!
Dobrze.
Takie jak amerykański
Takie lepsze, lepsze, takie
Ale...
Okej.
klimat. Taka lepsza jak
dopasowane.
Ja przyjmuję to
Niech pan coś zrobi!
świeci, tak.
zlecenie, przyjmuję to zlecenie. Chciałbym teraz
Ale to już czas, chodzi o czas.
Tak?
porozmawiać ze swoją grupą
No,
Ale szybko, szybko,
operacyjną.
Ale...
Robimy to szybko.
szybko, no to już. Gdzie ma pan tych ludzi? Szybko, szybko.
Proszę ich zawołać, no!
Już, ale mogą państwo już opuścić lokal, ja zadzwonię po ludzi, oni tu przyjdą, z nimi wszystko ustalę.
Niech gonią.
No to szybko. Ile mam, ile, ile, ile mam pan
tak, to już.
Ale...
dać czasu?
dziesięć minut.
Ale to
dziesięć
To my tam
za dużo jest, proszę
minut mi wystarczy.
Ale proszę, szybko,
pana.
Zdążymy
naprawdę.
Pięć minut, pięć minut, pięć minut.
naprawdę, zdążymy.
Trzy minuty.
Ja obiecuję, że zdążymy. Odzyskamy te pieniądze, proszę się nie martwić.
Tak?
Tak, studniówka dojdzie, studniówka dojdzie do skutku.
Proszę, pan jest moją nadzieją ostatnią. Proszę.
Będziemy się bawić, spokojnie.
O, na szczęście.
Tak?
Mogę już zadzwonić po swoją grupę?
Dobra, tylko szybko, tylko
Proszę.
Dobrze,
szybko.
Szybko.
dziękuję, zaraz, zaraz już się tym zajmuję.
Patrol! Dziękujemy panie Pepis Patrol, dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy panu, dziękujemy.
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 Tak, ja już się tym zajmuję, już wykonuję pracę.
No.
Dziękuję państwu bardzo.
Dziękuję.
Zaskroniec, zaskroniec, wpadajcie, musimy coś ustalić. Siadajcie.
Tak, szefie?
Mamy poważne zlecenie.
Brawo.
Yy, pewnemu panu zostały skradzione pieniądze na studniówkę. Ta studniówka musi dojść do skutku.
Mhm.
Musimy odzyskać te pieniądze. Informacje są takie. Yy, porywacze yy, mieli, yy, poruszali się niebieską Skodą Fabią. Wiemy, że do przekazania pieniędzy między pośrednikiem a y, głównymi zleceniodawcami dojdzie na pobliskich bulwarach. Ruszamy tam. Y, twój nick operacyjny jest Zaskroniec. Pamiętaj, jestem Kobra jeden. Będziemy się ze sobą kontaktować w czasie akcji. Dobra. Resztę y, wskazówek już w samochodzie. Ruszamy.
Dobra, panowie, plan jest taki. Yy, wysiadamy z samochodu, kiedy podjeżdża tam yy, klient samochodem i kiedy dochodzi do przekazania pieniędzy. Teraz tak, Żmija yy, i yy, Grzechotnik bierzecie tych z Fabii.
Okej.
Zaskroniec, ty lecisz na tego, który przekazuje pieniądze, nie?
Nie ma sprawy, okej.
I ruszamy, kiedy ja mówię bum. Pamiętajcie, wtedy wysiadamy i na glebę ich i wszystko. Czekamy na psy i...
Okej, nie ma sprawy.
Dobra, to lecimy.
Ech, w tym Włocławku to nic się nie dzieje. Po prostu nic. Patrzę w prawo, patrzę w lewo, patrzę prosto. No nic się nie dzieje. No jak w polskim kinie.
Dobra, ty, żeby nas tylko nie złapali, bo będzie zwała, nie?
Nie no, przypuszczam, że nikt nie dostał cynku, nie? Chociaż...
Zobaczymy.
Siemanko, kasiorka jest.
Dobra.
Drogi, drogi.
Teraz, teraz, leć, leć, leć. Dobra, dawaj, dawaj. Bum, lecimy, lecimy! Dawaj szybko! Szybko!
Zobacz, zobacz, zobacz.
Leć tamtego, leć tamtego, leć! Szybko! Łap tamtego! Łap tamtego tam!
Co się dzieje?
Gdzie są pieniądze? Który ma pieniądze?
Nie ma pieniędzy żadnych!
Ta studniówka musi dojść do skutku.
Nie będzie studniówki!
Gdzie są pieniądze? Gdzie są pieniądze?
Nie ma nic o niczym nie wiem!
Dobra, pieniądze są, zabijamy ich na pakę, czekamy na psy, dalej.
Czekajcie, jeszcze jedno.
Dawaj, dawaj, dawaj tamtego.
Jeszcze tego.
Dawaj.
Ja jestem niewinny, ja w tym nie brałem udziału!
Co? Co niewinny? Co niewinny?
Ja nic nie wiem na ten temat!
Dawaj, dawaj, bierz. Na pakę go. Dobra, dobra, rekwiruj samochód, lecimy.